Co jeśli powiem ci, że starożytni Egipcjanie mieli ciemną stronę? Że skrywali tajemnice tak przerażające, że były ukryte przez tysiące lat? Przygotuj się na szok, ponieważ naukowcy dokonali przełomowych odkryć, które zmieniają wszystko, co myśleliśmy, że wiemy o tej tajemniczej cywilizacji. Co jeszcze kryje się w cieniu piramid i grobowców starożytnego Egiptu? Dołącz do nas, gdy zagłębimy się w te szokujące tajemnice. Jednak zanim do tego przejdziemy, upewnij się, że masz włączone powiadomienia, aby nie przegapić nowych odcinków na naszym kanale. A teraz już bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Labirynt Hawary. W budzącym podziw świecie starożytnego Egiptu na środku pustyni leży struktura, która od dawna owiana jest tajemnicą. Piramida Amenemhata III w Hawarze jest inna niż cała reszta egipskich piramid. Znana jako Czarna Piramida została zbudowana z cegieł, kamieni i pokryta wapieniem, nadając jej surowy i ziarnisty wygląd. Ale to nie jest najbardziej ekscytująca część tego stanowiska archeologicznego. Pod piaskiem otaczającym piramidę leży kompleks jaskiń i komór, który może na zawsze zmienić sposób, w jaki myślimy o historii starożytnej. Ten tajemniczy podziemny kompleks opisywali tacy autorzy jak Herodot, który miał okazję odwiedzić i spisać legendarny labirynt, zanim przeszedł do historii. Labirynt ma być niezwykłym podziemnym kompleksem, w którym może znajdować się klucz do historii ludzkości, szczegóły dotyczące nieznanych cywilizacji, wielkich imperiów i władców, którzy żyli na planecie przed początkiem historii, jaką znamy. Bez widocznych pozostałości historia była uważana za po prostu legendę, dopóki egiptolog Flinders Petrie nie odkrył jej fundamentów w XIX wieku. Bez wątpienia ekspedycja prowadzona przez Petriego natknęła się na jedno z najbardziej niesamowitych odkryć w historii Egiptu i nie musieli nawet prowadzić wykopalisk, aby potwierdzić odkrycie. Nowe rozumienie mumifikacji. Przez wieki wierzyliśmy, że mumifikacja była używana przez starożytnych Egipcjan do przechowywania ciał swoich zmarłych bliskich. Ale co, jeśli powiemy ci, że wszystko, co myśleliśmy, że wiemy o mumiach, było błędne? Zgadza się. Według naukowców z University of Manchester mumifikacja wcale nie polegała na zachowaniu ciała. Zamiast tego był to sposób na poprowadzenie zmarłego w kierunku boskości.
Substancja używana przez Egipcjan, znana jako natron, była naturalnie występującym minerałem. Używano go nie tylko do mumifikacji, ale także do oczyszczania i w rytuałach świątynnych. Starożytni Egipcjanie nie próbowali zachować ciała, ale zamiast tego prowadzili zmarłego ku boskości i życiu pozagrobowemu. Niedokończony obelisk. Ukryte przez tysiące lat w Asuanie w Egipcie leży niedokończone arcydzieło, które może zmienić twój punkt widzenia na starożytnych Egipcjan i ich praktyki. Niedokończony obelisk wykonany z granitu miał być najcięższym kamiennym pomnikiem, jaki kiedykolwiek stworzyli Egipcjanie, ale nigdy nie został ukończony. Ta zagadka starożytnego kamieniarstwa od wieków zaskakuje historyków. W jaki sposób Egipcjanie wyrzeźbili te wysokie struktury z jednego bloku kamiennego? W jaki sposób transportowali je przez setki kilometrów i jak podnosili je do pionu, gdy dotarły do swoich miejsc? Niektórzy sugerują nawet, że nie zostały one stworzone ludzkimi rękami, ale przez istoty pozaziemskie. Chociaż projekt tego obelisku nigdy nie został ukończony, zapewnił nieoceniony wgląd w starożytne, egipskie techniki kamieniarskie. Podczas badań naukowcy odkryli zachowane ślady narzędzi robotniczych zapewniające wgląd w starożytny świat i ich metody rzemiosła. Odkryto również niektóre rzeźby skalne i pozostałości, które mogą odpowiadać miejscu, w którym wykonano większość słynnych obelisków. Ochronne tatuaże porodowe. Czy wiesz, że niektóre starożytne egipskie kobiety miały robione tatuaże przed porodem? Tak, to prawda. Tatuaże na dole pleców mogą wydawać się modą z początku XX wieku, spopularyzowaną przez celebrytów ubranych w dżinsy z niskim stanem, ale nowe dowody archeologiczne z egipskich mumii pokazują, że praktyka ta ma ponad 3000 lat. Archeolodzy odkryli niedawno kilka przykładów tej praktyki na mumiach pochowanych w Deir el-Medina, stanowisku archeologicznym wzdłuż Nilu. Tatuaże na starożytnym ciele i wytatuowane figurki z tego miejsca są prawdopodobnie związane ze starożytnym egipskim bogiem Besem, który chronił kobiety i dzieci. Niektórzy eksperci uważają, że Egipcjanie odciskali ochronne wizerunki bogów na swoich ciałach jako przenośne magiczne amulety. Stosowanie tatuaży jako ochrony podczas porodu może wydawać się nam niezwykłe, ale w czasach starożytnych poród był ryzykownym i niebezpiecznym wydarzeniem.
Świątynia Sokoła. To, co znaleziono wewnątrz liczącej 1700 lat świątyni Sokoła w Berenike, starym mieście portowym w Egipcie, było naprawdę dziwaczne. W sanktuarium znajdował się cokół z 15 bezgłowymi sokołami. Kamienny pomnik przedstawiający dwóch nieznanych bogów. Ale to nie wszystko. W innym pomieszczeniu świątyni archeolodzy znaleźli stelę lub kolumnę z greckim napisem, który tłumaczy się jako „niewłaściwe jest gotowanie tutaj głowy”. Co to wszystko może oznaczać? Niektórzy eksperci uważają, że sokoły były ofiarami składanymi bogom. Ale zakaz gotowania głów pozostawił wielu zaintrygowanych. Odkrycie rzuca nowe światło na złożone wierzenia religijne i rytuały, które kwitły w tym starożytnym mieście. Tajemnicza inskrypcja rodzi szereg pytań, a fakt, że wszystko zostało odkryte w stanie nienaruszonym, jest naprawdę niezwykły. Realistyczne portrety mumii. Przygotuj się na przeniesienie w czasie do starożytnego Egiptu, ponieważ archeolodzy odkryli skarbnicę oszałamiających, realistycznych portretów pochowanych obok ich właścicieli. Tego niesamowitego odkrycia dokonano w starożytnym mieście Fajum w północnym Egipcie. Portrety te nie były zwykłymi obrazami, ale raczej oszałamiająco realistycznymi przedstawieniami zmarłych. Uważa się, że właściciele tych portretów byli prawdopodobnie klasą średnią lub elitą, ponieważ zamawianie niestandardowych obrazów ich podobizn byłoby kosztowną sprawą. Pod koniec IV wieku naszej ery cesarz Teodozjusz I nakazał zniesienie mumifikacji w celu wzmocnienia chrześcijańskiej ortodoksji w całym imperium. Pomimo zniknięcia rytuału, który był częścią egipskiej kultury przez tysiąclecia, portrety mumii same cieszyły się czymś w rodzaju życia pozagrobowego. Prawie 1000 z tych portretów znajduje się w zbiorach muzeów na całym świecie. Bóg zabawy. Archeolodzy odkryli złotą biżuterię, w tym pierścionek przedstawiający Boga zabawy w liczącym 3300 lat grobowcu w Egipcie. Według oświadczenia Ministerstwa Turystyki i Starożytności tego kraju, grobowiec znajduje się w północnej części starożytnego miasta Achetaten, obecnie Amarna, około 300 km na południe od Kairu.
To miasto zostało zbudowane przez faraona Echnatona, który przeniósł stolicę Egiptu z Teb w dzisiejszym Luksorze do nowego, pustynnego miasta Achetaten. Wśród nowo odkrytych klejnotów były trzy pierścienie, z których jeden zawierał wygrawerowany wizerunek Besa, zwanego bogiem zabawy. Starożytne obrazy Besa często znajdują się w Egipcie. Jest przedstawiany jako karzeł, który oprócz zabawy chronił także kobiety podczas porodu. Wykopaliska w Amarnie trwają i nie możemy się doczekać, aby zobaczyć, jakie inne skarby leżą zakopane pod piaskiem. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Wypatrujcie kolejnych oszałamiających odkryć z krainy faraonów. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia już niebawem. Cześć!